Halo, halo, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w kolejnym Sztynksie na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy Green Arrowem, zielona strzała, jesteśmy super bohaterem i tu chciałbym podziękować Mateuszkowi, że zrobił mi ten strój, bo ja go nie miałem i właśnie mi podarował, a Firestorma mu nie oddałem jeszcze po prostu. Słuchajcie, dzisiaj zielona strzała postanowił, że... Co postanowił? Postanowił, że oczyści statek z piratów. Jedyny problem jest taki, że na statku panuje około 25 FPS-ów, a nawet 20, więc to nie będzie niestety takie płynne, jakie mogłoby być. Zmienimy sobie strzały, jak widzicie pod dedami są strzały kołczany. Właśnie, ej, bo Firework Arrowem jeszcze się nie bawiłem. A, okej, no to tak, a karotki, jak tam działają karotki? Bo jeszcze za bardzo się tymi strzałami nie bawiłem. Oj, napił się, kurde, zdążył, nie? Dobra, to weźmy sobie na potrójne strzały. I niszczmy ich, oj! Właśnie, oni są ciężkimi przeciwnikami, powiem wam. No bo jak widzicie, o dobrze jest, padł pierwszy. Padł pierwszy przeciwnik. I się zdąży napić, zdążył się napić. Niestety się zdążył napić. No trudno. O! No dawaj, o! I opa! No. No jak widzicie, no nie idzie mi to trafianie tak do końca. I o, szybko, szybko, szybko zabić go! Oj, wy... A, najgorsi ludzie, nie? No powinienem tam zjechać i ich na przykład mieczem pojechać, ale troszeczkę się boję, więc wolałbym właśnie łukiem raczej się pobawić, niż właśnie schodzić tam do nich. Swoją drogą, Sztynxa raczej będziemy robili jeden film na dzień albo co 2 dni, moi kochani. Zobaczymy w sensie, czy będziecie aktywni po tym, no jeżeli nie, no to wtedy będzie rzadziej i tyle, na takiej <laughs> zasadzie. Im bardziej jesteście aktywni, tym szybciej odcinki będą. Taką zasadę wprowadzamy. Ogólnie do gini, stary, dziękuję, dobra. No i teraz z Green Arrowa się przeistaczamy, żeby się właśnie tutaj sobie polatać. I wow, ile tu strzał jest, nie? I przy okazji sobie pozbieram te strzały. Ej, chwila. Ej, chwila, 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 bo was przed chwilą tu nie było aż tylu, nie? Halo, stop! Dobra, to teraz to nie opłaca mi się za bardzo strzelać. Nie opłaca mi się... Wow!
Jak to się nazywa? Nie opłaca mi się zbytnio... Ej, ty masz pistolet, stary. Nie wiem. Ej, tak trochę jestem jakby nieśmiertelny, nie? Czy coś. Dobra, lecimy ich mieczem. Chciałem troszeczkę... O, dobra, a właśnie, słuchajcie, bo pisaliście ostatnio, że ej, bo że Hades nie widać, jak to się nazywa? Nie widać, że nie widać, Boże, weźcie zepsujcie te drzwi, a nie odwalać jakąś głupotę. Że nie widać broni, że to jest dziwne. Tak, macie rację, nie widać jest, ale to tylko dlatego... Wow, dobra. Ale to jest tylko dlatego w sumie, że mam strój superbohatera i na stroju superbohatera nie widać. Ja trochę jestem taki nieśmiertelny w tym stroju, czy coś takiego, nie? Ej, bez kitu, jestem nieśmiertelny nawet dla takich przeciwników. No okej, w sumie to spoko, skoro są jakby wprowadzeni superbohaterowie, no to nie ma co narzekać. Jest pętelka, powiedzmy, w sensie sznurek. Okej, aha, czy jakoś zbytnio mega porywające super rzeczy tutaj nie znajdziemy, widzę. Okej, to możemy sobie wziąć ostatecznie jakieś skóry. No okej, o, magic stuff. Jak to działa? No okej, nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak to działa, <laughs> niestety. Dobra, to mięso to nie powinienem tego brać. Znów jakiś ten proch, znowu jakieś tam głupotki małe. To, a nie, chwila, kołczan to nam tu oddajcie. A rzeczy zbędne to oczywiście lecą sobie do tego, do skrzyneczki, że tak powiem. A no tak, zapomniałem, że hej, ja latam, nie? Że ja mogę latać. Okej, tutaj z tego co kojarzę, to tutaj chyba jakiś kapitan może być. O, dzień dobry, piracie. Wow, dobra. Wbijamy na tych piratów, niszczymy was. Jednak zielona strzała, no... Chociaż ej, spróbujmy właśnie ten zieloną strzałą. Zobaczymy, czy też będziemy tacy trochę nieśmiertelni. <laughs> Tacy trochę broken. Czy też nie. Dobra, jesteśmy zieloną strzałą. Dobra. Jeb was, uciekać ode mnie. Jeb, strzelamy. Ej, tu są villagerowie, którzy są tymi więźniami ich. Wow, oni mają jeńców nawet, dobra. Zielona strzała. Nikt nie ucieknie od zielonej strzały. Przepraszam, otworzyć drzwi. W ogóle... O, może będzie troszeczkę lepiej. Wow! Dobra.
No, kolejni, co nie umieją wejścia otworzyć. Wow! Dobra, chwila, przełączmy się na mieczyk. W takim razie ja ci dam, kolego. Chodź tu, kurde, giń. Ej, trochę tego TNT tu jest. Że tak powiem. Ej, tu są armatki normalnie takie zrobione. Fajno, patrzcie. Bum! I poszło TNT w wodę. Czy wy wszystko widzicie? Tak, wy wszystko widzicie na szczęście. Wow! Wow, wow, wow. Dobra. Troszeczkę tak z łuku się pobawimy, jako zielona strzała właśnie. O. Dobra, to zdejmijmy tych dalej po prostu. Zdejmujmy tych dalej. W ogóle wy macie fajniej, bo jak ja widzę na podglądzie OBS-a, to jest jaśniej, nie? Bardzo. Oj, gdzie się leczysz? Gdzie się leczysz? Oni się chowają od tych strzał i to jest fajne. Dobra, to znaczy fajne, no okej, może nie robią... Okej, to nieźle się panowie bawią. Wow, dobra, koniec, mieczyk. Mieczyk w ruch wleci, nie? Kurde, superbohaterowie czasami muszą użyć niekonwencjonalnych. Ej, a jakby ten? Ej, jakby w sumie... Jak tak sobie myślę, rozebrać ten statek, ten drewniany statek sikierą. Całkiem zacnie by to mogło. A, bo ja mogłem tu od dołu pójść po prostu, rozumiem. W ogóle patrzcie, jak te strzały fajnie wyglądają wbite w to, nie? Kurde, taka zielone lotki. Uuu, TNT, to dużo tego TNT, to mi się podoba, nie? Bo TNT, ej, TNT ma dosyć dużo tej energii, nie? A ta energia, wybaczcie za lagi teraz, tak, teraz są lagi, bo niszczę klocki, nie? To za to was przepraszam bardzo. W sumie mógłbym zlutować... Ej, wiecie co? Ja mam inny pomysł. Co wy na to, żebyśmy wysadzili ten statek? Cześć, ziomek. A, okej, ty jesteś useless dla mnie, spoko, rozumiem. Wysadzimy ten statek. Ej, to jest jakoś taki fajny pomysł w miarę. Dobra, pająk, weź tam. Nie ośmieszaj się. Proszę ja cię. Dobra, są schody na bok. Czy to jest to, co ja myślę? A, dobra, czyli to jest to, dobra. Czaję bazę, ja wszystko rozumiem. Okej. Dobra. Widzę szefa piratów. Dobra. Aha, to był szef piratów? Nie wiem, <laughs> ale w ogóle ci ludzie nie wiedzą, co... Wow, co jest? Wow! Kurde, giń.
Wow, ej, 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 on żyje! Wow! Pirat kapitanie, a, bo to jest twoja supermoc. No jak na bossa przystało, ale no, wow. Ej, gdyby nie ta zbroja, nie? Gdyby... Wow. No gdzie się leczysz? Gdzie? Ninja Dagger. Wow. I dostaliśmy badża za pokonanie pirata. Dobra, to ich zdejmijmy. Oj, walka strzelecka. Dobra, patrz. Ha, przegrałeś. Oj, ci się wkurzyli. Widzę, że... No gdzie tam? Gdzie się leczysz? No i ty umrzyj, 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 umrzyj. Dobra, dziękuję. Ej, czy jakieś skrzyneczki tutaj będą? Jakieś skrzynki kapitańskie, czy coś takiego? Tutaj są skrzynki. Wow! Dwa teleport stone. Ej, to ja mogę nimi handlować po prostu. Ej, ja mogę nimi handlować teraz. Czaicie to, ludzie? Teleport stone to jest bardzo, w sensie bardzo, to jest dosyć rzadka rzecz, nie? W sensie, no bo trzeba iść na te bossy, nie? A tych bossów łatwo się nie znajduje, ale patrzcie, jakie łupy w ogóle, nie? I jeszcze jeden teleport stone. No, że ja się wyrażę, moi kochani, słuchajcie, no to jest coś, co wygrywa. Wygrywa tutaj bez dwóch zdań. A teraz oczywiście na koniec zostaje nam wysadzenie tego. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, wysadzić. Wow. Wow. A. Okej. To, że tak powiem, że tak powiem, to tyle z moich uratowanych villagersów <laughs> jest w sumie. Dajcie mi przycisk. Dajcie mi przycisk. Idziemy na sam dół wysadzać tutaj stateczek, ale teleport stone, no cudo. Cudo, cudo, tu, cudo, cudo, cudo. Dobra, i szybko! I teraz taka eksplozja z tyłu, nie? No, okej. To jest tyle z tej Dobra, robimy małą podmiankę, żeby zobaczyć, wlecieć sobie tutaj. No ten statek na pewno już nie popłynie. Zwłaszcza po tym, co zrobiliśmy jego załodze i tak dalej. Dobra, ej, to 2000 kratek ja aż odleciałem. Dobra, to użyjmy teleport stone'a naszego, żeby sobie wrócić do domu po prostu. Słuchajcie, w domku się nic nie zmieniło za bardzo. O, to się zmieniło. Tutaj teraz mamy o wiele szybciej czerwoną materię już robimy swoją drogą. Domek wygląda tak, skoro teraz mogę sobie latać, to w miarę wam tu, au, są malutkie lagi czasami. Mogę wam tu pokazać, domkiem się pewnie zajmę w najbliższym czasie. Więc nie ma się o to co martwić. W ogóle miałem z Matyniem iść do Endu. Miałem z Matyniem iść do Endu, ale niestety z Endem był jakiś tam problem i wywalało serwer, nie? I to było bardzo, bardzo złe.
I z poprzedniego odcinka tutaj jak widzicie jest naga. Ale dobra, słuchajcie, moi drodzy, to będzie krótszy odcinek po prostu, ale nie mam pomysłów, co dalej zrobić, więc ja wam w tym momencie dziękuję za uwagę, za pokonanie pirata razem ze mną. Zostawcie łapę w górę, komentarz, widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, no i cześć!